Zadanie trzecie. Pięciokąt A B C D E jest foremny. Wskaż trójkąt przystający do trójkąta A C E. No to rysujemy sobie pięciokąt foremny. Nazywamy go sobie jako A, B, C, D i E. Teraz kolorową linią rysujemy sobie e, trójkąt A C E. A, tutaj, C, tutaj i E. I to jest nasz ten trójkąt A C E. I teraz trójkąt przystający do tego trójkąta. Czy to będzie E C E? E C D to jest ten trójkąt tutaj. No one raczej nie są przystające, więc to nie będzie odpowiedź A. Później sprawdzamy sobie B C D. B C D, czyli to jest ten, ten i ten. No zdecydowanie nie jest przystający. B C E. B C E. Czyli to jest ten tutaj, ten tutaj i ten tu. I tak to jest trójkąt przystający. Odpowiedź C.